Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy w sobotni wieczór w kolejnym odcinku Piłki w Koloratce. Tydzień temu zapowiadaliśmy, że nasi ministranci będą uczestniczyć w turnieju liturgicznej służby ołtarza w Wołowie. Dziś ten turniej się odbył i yy, graliśmy, walczyliśmy. Każdy z uczestników otrzymał taki piękny szalik od organizatorów, bo turniej odbywał się pod hasłem Łączy nas ołtarz. I tutaj taki bardziej już informacyjny, skąd ten szalik pochodzi. Mamy turniej piłki nożnej Archidiecezji Wrocławskiej Wołów dwa tysiące dziewiętnaście. Był to turniej o puchar księdza biskupa Jacka Kicińskiego oraz burmistrza Wołowa pana Dariusza Chmury. I też zwycięzcy otrzymali koszulki reprezentacji Polski Piotra Zielińskiego z jego autografem, dlatego że właśnie Piotr Zieliński był ambasadorem tego turnieju. Tak, turniej się odbył, dzieci i młodzież zadowoleni wrócili do swoich domów, a my podejmujemy dalej tematy piłkarskie. Jeszcze warto zaznaczyć, że na turnieju był krajowy duszpasterz sportowców, ksiądz Edward Pleń, który miał homilię podczas mszy świętej, który właśnie też powiedział piękne słowo do, do ministrantów, lektorów i ceremoniarzy i wszystkich obecnych. I właśnie mówił o tym, że ważna też jest w naszym życiu koncentracja. Nawiązywał tutaj kon- konkretnie o, o słuchanie Słowa Bożego, ale także mówił, że jako dla sportowca też jest ważna w osiągnięciu sukcesu koncentracja. Przywołał świadectwa między innymi Kamila Stoka, Stocha, Anity Włodarczyk czy dwudziestosześcioletniego judoki. I podsumowując, ksiądz Edward użył takich słów, że bądź przy Bogu jak ptak, który choć czuje drżenie gałęzi, nie ucieka. Wie bowiem, że ma skrzydła. I, i z tym przesłaniem ksiądz Edward nas zostawił na początek tego turnieju, którego i księdza Edwarda bardzo serdecznie też pozdrawiamy. A wracając do, do tematów takich już sportowych, no to księże Krzysztofie, jakie byś wydarzenie tego tygodnia sportowe tak wyróżnił?
Tego tygodnia?
Tak, piłkarskie oczywiście.
No dobrze, że tutaj ksiądz podkreślił piłkarskie, bo chciałem już powiedzieć, że wydarzeniem dla mnie tygodnia to był właśnie wczorajszy mecz Motoru Lublin ze Spartą Wrocław, żużlowy. Ale jeżeli chodzi o wydarzenia y, piłkarskie, to ciężko mi powiedzieć, bo owszem, wszyscy się skupiamy oczywiście na reprezentacji Polski, ja natomiast y, wczoraj przerzuciłem się raczej na, na żużel niż na reprezentację Polski, więc y, no przyjmijmy, że to było takie ważne wydarzenie, jeśli chodzi o, o tą piłkę nożną. Więc y, jeśli chodzi o te y, o tą dyscyplinę. Natomiast ja nie ukrywam, że żyłem troszkę niższym poziomem, bo y, dzisiaj rozstrzygnięcia trzeciej ligi, kto zostaje, kto spada, więc y, chciałbym zaznaczyć, że moja rodzinna Stal Brzeg utrzymała się w trzeciej lidze i to było dla mnie ważniejsze wydarzenie jak wczorajszy mecz Polska-Macedonia.
Czyli widzimy, że jak tydzień sportowy, to każdy też ma inne wydarzenia, które, którymi się fascynuje, którym towarzyszy, ale w tym tygodniu grała Liga Narodów, główne rozstrzygnięcia i był mecz Portugalia-Szwajcaria. Hat-trick Cristiano Ronaldo dał awans do finału i po dogrywce Holendrzy pokonali Anglików i mamy finał Portugalia-Holandia. Będzie dobre spotkanie?
Myślę, że tak. Tutaj ja oczywiście kibicuję Holendrom. Od, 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 małe, od małego tak naprawdę kibicowałem tej reprezentacji. Moim zawodnikiem, którego bardzo polubiłem, na którym się wzorowałem, jeśli chodzi o walkę w polu, to był zawsze Edgar Davids. Z podziwiem na tego zawodnika patrzyłem. Szkoda, że dzisiaj uważam, że dzisiaj takich zawodników jak on, jego pokroju dzisiaj w polskiej piłce, znaczy przepraszam, w ogóle w, w piłce yy, europejskiej czy światowej nie ma, więc brakuje mi kogoś takiego na boisku, jak, jak, takiego zawodnika, jakim był Edgar Davids, więc ja od małego zawsze kibicowałem Holendrom, więc tutaj myślę, że Holendrzy przeżywają też naprawdę taką dobry czas, jeśli chodzi o, o, o piłkę reprezentacyjną, wyszli z dołku. Myślę, że też, jak ktoś napisał na jednym z portali internetowych, rzeczywiście tak może być, że tłuste lata czekają piłkę holenderską. Patrząc na półfinał, mieliśmy okazję, okazję oglądać to, Holendrzy z Anglikami zaprezentowali się, myślę, że spokojnie bym powiedział, o klasę lepiej. Młody zespół, więc zagrali bardzo fajną, otwartą piłkę i zasłużenie wygrali. Co prawda po dogrywce, ale, ale, ale wygrali i myślę, że w finale sobie powinni spokojnie poradzić z reprezentacją Portugalii. Myślę, że specjalnie Cristiano Ronaldo nie jest jakimś tam zagrożeniem dla, dla samych Holendrów, którzy grają dobrze przede wszystkim jako zespół.
Dobrze, a będąc jeszcze w europejskiej piłce, to dzisiaj kolejne mecze eliminacji, ale wczoraj kilka meczów się rozegrało i tak na przykład w grupie A Czesi pokonali Bułgarię dwa jeden. Zaskoczeniem jest wynik czy nie?
No, myślę, że nie do końca. Gdyby to byli Serbowie, to raczej tak.
A gdyby...
Natomiast jeśli chodzi o Ukrainę z Serbami, no to to jest to zaskoczenie.
A to za chwilę dojdziemy, bo jesteśmy w grupie A. A drugi mecz Czarnogóra-Kosowo jeden jeden?
Nie, myślę, że też nie.
Tak?
Nie, bo patrząc nawet na te zespoły Kosowa, sporo tych punktów natrzaskali w tym krajowym rankingu UEFA, więc jakby patrząc na... To są kraje bałkańskie, to tam idzie po prostu walka na boisku, więc takie wyniki mnie osobiście nie dziwią.
No dobra, a jeszcze na takim niższym poziomie Litwa, Luksemburg jeden jeden.
Zespoły na swoim poziomie piłkarskim, tak uważam. Owszem, jest czasem takie troszkę napinka na Dudelange i tak dalej, ale to, to mówię, to jest jeden sezon.
No dobra, a wspomniana, a wspomniana Ukraina, Serbia pięć do zera?
Zespoły na, na, na tym samym poziomie, Litwa czy Luksemburg. No tutaj jest zaskoczenie, bo yy, owszem, można było przypuszczać zwycięstwo Ukrainy, która grała u siebie, nie w takich wymiarach, gdzie Serbowie zagrali też dobry ostatni turniej, nie? Na, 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 jeśli chodzi o mundial.
No dobra. W grupie <clears throat> C, tak, w grupie C dzisiaj Estonia gra z Irlandią Północną i zgadnij, kto strzelił bramkę znany z polskich boisk dla Estonii. Z Piasta Gliwice. Były zawodnik Piasta, Jagiellonii. Konstantin Wasiljew.
Aha.
Proszę bardzo, grał w reprezentacji, ale przegrali z Irlandią.
I, i, i w lidze okręgowej.
Tak jest. Przegrali z Irlandią, a prowadzili jeden zero. W grupie D myślę, że niespodzianki nie było. Gruzja, Gibraltar trzy do zera. Ale też zna-, y, grający w polskiej lidze strzelali Walerian Gwilia i Wato Arweładze. I Dania, Irlandia jeden jeden.
No też tu nie ma zaskoczenia. Reprezent- jeśli chodzi o Danię i Irlandię, to są zespoły na, na prawie tym samym poziomie. Więc myślę, że...
Mhm. A tutaj ciekawy mecz był Chorwacja-Walia. dwa jeden dla Chorwacji. To dzisiaj grali o piętnastej.
No i mówię, jeżeli patrzymy na, na gospodarzy, to ta różnica jednej bramki...
I tak na styku, można powiedzieć. No i y, też y, Azerbejdżan przegrał z Węgrami jeden do trzech. Y, I tutaj myślę, że ciekawy mecz był, znaczy ciekawy w tym znaczeniu, że Wyspy Owcze strzeliły Hiszpanom bramkę. Zakończyło się cztery jeden.
Tak, ale od razu, od razu straciły na trzecią.
Tak jest.
Tak, chociaż ta, ta strzelona bramka na pewno zaskoczenie, ale, ale to dobrze, bo to znaczy, że, że można.
Norwegia, Rumunia to dwa.
No, Rumuni są w dołku, to, to, to jest troszkę inna reprezentacja, więc myślę, że ona przeży, przeżywa teraz to, co Holendrzy nie tak dawno, budowę zespołu.
No i Szwecja, Malta tutaj bez zaskoczenia trzy do zera.
Natomiast jeśli patrzymy na wynik na wyjeździe, no to jest to zawsze wynik, nie?
No tak, dwa dwa.
Więc
No w grupie polskiej Austria pokonała Słowenię jeden zero. Jakby można powiedzieć, wszystko wraca na dobre tory dla Austriaków. A co będzie dalej, zobaczymy. No Macedonia, Polska zero jeden, Izrael, Łotwa zero trzy.
Znaczy Łotwa Izrael zero trzy. I hat-trick Zahawiego.
No Łotysze przegrali u siebie, no dlatego y, to też może troszkę mówić o, o, o pewnej też jakości, jeśli chodzi o, o zespół z Izraela. No Zahawi na pewno tam daje jakość dużą tego zespołowi, co, y, co, co owocuje, nie? Więc zobaczymy, jak, jak, jak Izrael zagra przeciwko, przeciwko naszej re- reprezentacji. Myślę, że myślę, że w tym meczu możemy być zespołem, który będzie się bronił.
Mhm. Tutaj w grupie następnej Islandia, Albania jeden zero dla Islandii i Mołdawia, Andora jeden zero. Obecnie trwa mecz Francja, y, Turcja.
Turcja.
W grupie I Rosjanie do San Marino dziewięć do zera pokonali. I cztery bramki Artioma Dziuby. Także proszę bardzo, rozstrzelali się Rosjanie. Armenia, Liechtenstein trzy do zera. Myślę, że zaskoczenia nie ma. Ale myślę, że w drugim meczu, gdzie Finlandia i Bośnia dwa zero dla Finów, to myślę, może być zaskoczenie.
Tak.
Teemu Pukki strzela dwie bramki. I proszę, i Finowie, którzy zazwyczaj tak dołowali w tabeli, no teraz są wiceliderami grupy tuż za Włochami.
No nie oszukujmy się, fi- fińska piłka to jest reprezentacyjna, to, to jakaś abstrakcja, nie?
No Petteri Forsell tam gra też.
Dopiero jeśli, no tak, ale to my go znamy z naszej tej, ale jeśli chodzi o samą reprezentację, to na zasadzie ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
No tak.
Ostatnie, o, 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 jeśli chodzi o plusy tych wysp skandynawskich, patrząc na Islandię, no to Islandczycy, nie? Którzy reprezentowali się dobrze na, na, na turnieju we Francji i, i także na, na Mistrzostwach Świata. Ciekawe mecze z ich z udziałem tej reprezentacji. Natomiast Finlandia, myślę, że, że nie. Ale taki wynik zaskoczenie.
Transferów. Ja dzisiaj gdzieś czytałem, że Sebastian Boenisch jest przymierzany do Podbeskidzia.
Beskidzia, tak. No, transfer z cyklu, no, zbliża się emerytura piłkarska, więc co, co, na pewno taki zespół jak Podbeskidzie takim transferem może coś zyskać, więc to, to może zaowocować, ale, ale transfer w kategorii zbliża się emerytura.
No dobra, a coś trzeba powiedział też takie propozycje transferowe. To nie jest pewne, ale tak się mówi.
Mhm.
Hamalainen w Arce Gdynia.
No jak się nie, nie ma yy, pomysłu, to, to dla mnie to jest brak pomysłu.
Papadopoulos przyszedł z Piasta do Korony.
Yy, myślę, że troszkę strata, jeśli chodzi o Piast, bo ten zawodnik jak wchodził, to potrafił da-, dać właśnie taką, zrobić różnicę z przodu. Yy, był groźnym zawodnikiem, jeśli chodzi o grę w polu karnym, więc yy, też myślę, że yy, zobaczymy jak zmiennica, ale był też ważnym ogniwem przy stałych fragmentach gry i tutaj Piast może tracić.
Mhm.
Więc ja na miejscu prezesa bym yy, Takiego zawodnika jeszcze na, na ten sezon bym, bym przytrzymał.
A co byś powiedział o... Znaczy powiedział, jak skomentujesz transfer Rubio, czyli brata Carlitosa do Cracovii z trzeciej ligi hiszpańskiej?
Na pierwszy moment dla mnie transfer bez sensu. Na zasadzie brat się sprawdził, to, to dlaczego drugi nie? Przepraszam, no owszem, może ktoś tam jakiś scout był, że się nimi interesował. Wcześniej gdzieś tam się pisało o, o zdolnościach, umiejętnościach, natomiast ja w takim przypadku wolałbym stawiać na, na polskich zawodników, młodzież, bo uważam, że są na lepszym czasem poziomie niż...
Hmm?
Tutaj mówimy o szkoleniu młodych, a z drugiej strony troszkę brakuje mi tego teraz u Probierza. Taki ruch mnie trochę dziwi z jego strony, nie? Bo, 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 bo sam gdzieś tam promuje tą polską piłkę, no, tą, tą polską młodzież, a, a sięgając po Hiszpana z trzeciej ligi, to pytanie, czy my nie mamy utalentowanej młodzieży, nie? Na pewno mamy, tylko pytanie, jaki zasięg sięga, znaczy jak, jak daleko sięga polski scouting, chodzi o zasięgu, nie?
Hmm? Mhm.
Czy my się tylko opieramy na młodzieży w tych klubach z ekstraklasy, czy, czy faktycznie ktoś rzucał oko, oko na tą drugą ligę, nie? Bo na pewno można znaleźć, wyłowić dobry, do, dobrych chłopaków, tańszych chłopaków i, i którzy za o wiele mniejsze pieniądze dadzą więcej dla klubu niż, niż klub zarobi na jakimś transferze Rubio, nie? Pytanie, kto to jest Rubio? Gdyby, gdyby media nie były e, takie, e, nie interesowałyby się Carlitosem, no to, to mówię, to zadalibyśmy pytanie, kto to jest Rubio. Nie?
No tak. No dobra, a Śląsk Wrocław?
Dla mnie, dla mnie uważam, wracam do tego, dla mnie uważam, szkoda pieniędzy wydawać na, taki, na, takie, na takiego zawodnika.
Dobra. W Śląsku Wrocław kupiony bramkarz z Botewu Płowdiw, Daniel Kaiser.
No, jeżeli, znaczy tak, jeśli, jeżeli ma być zmiennikiem Słowika, to dobry transfer. Bo dlaczego? Dlatego, że zdaję sobie sprawę z tego, że no, jakby nie patrząc, musi załatać lukę po Wrąblu. Wrąbel y, głównie te mecze, wiadomo, przesiedział na ławce, a przychodzi zawodnik, który jest tego świadomy, ale przede wszystkim jest, jest ograny, bo rozegrał wszystkie mecze w lidze, jak najbardziej w lidze bułgarskiej rozegrał wszystkie mecze, więc myślę, że też powinien poniekąd stanowić taki pewny punkt, bo, no bo jednak ma to doświadczenie, ale z drugiej strony też okazja ku temu, żeby od, zwiększyć jakość w walce o, o pierwszą pozycję, nie?
A może być tym pierwszym. Mhm. I na koniec Jakub Maresz z Zagłębia Lubin idzie do czeskich Teplic.
W bramce. No i bardzo dobra, dobra decyzja. Yy, dziwny w ogóle transfer uważam. Na początku troszkę tak yy, pokazał się z dobrej strony, później zgasł. Transfer nie, to nie wypał.
I na koniec,
Jakbym określił chybił, trafił, no to chybił.
i na koniec, bo właśnie taka ciekawostka, rezerwy Lecha Poznań awansowały do drugiej ligi.
Yy, Uważam to za dobrą decyzję w końcu i pierwszy w Polsce klub, który poszedł po rozum do głowy, bo lepiej mieć rezerwy na wyższym poziomie, na takim poziomie, gdzie, gdzie mam nadzieję ten scouting sięga i, i nawet w kwestiach pierwszej ligi ci chłopcy mogą pójść na wypożyczenie, zaprezentować się, więc uważam, że jeśli wpatrzymy też w kontekście y, gry w pierwszym zespole, no to o poziom wyższa klasa rozgrywkowa, więc to powinno być plusem dla, dla takiego zespołu. Więc y, tutaj brawa dla, dla zarządu, który jednak, no, powiedzmy, wyraził tą zgodę, albo poszedł, albo, albo doszedł do wniosku, że jednak ta gra o rezerw w drugiej lidze będzie się opłacać. I tutaj, przepraszam, tutaj ogromny szacun, jeśli chodzi y, o zarząd, bo, bo y, wielokrotnie były takie przypadki, choćby w naszej grupie Zagłębie dwa, dwa Lubin, którzy piłkarsko na boisku świetnie wyglądają na, na tle tej całej trzeciej ligi, nie? I aż chciałoby się po prostu, żeby ci chłopcy grali na o poziom wyżej, nie? Ale jak się czyta wypowiedź trenera później, nie, że no jego celem jest to, żeby właśnie później y, właśnie zadbać o ten, o ten przepływ z tego, z tych, z tych rezerw do, pierwszego, do pierwszego zespołu, nie? Tak, tak, tak na ogół w wypowiedziach y, takie wypowiedzi padają. Dla mnie to jest takie mydlenie oczu, nie? Po prostu jest od, odgórnie mają się ogrywać w tej trzeciej lidze i do widzenia, nie? Byle nie spaść. Tak to, tak to wygląda po prostu. I mówienie, że oni muszą ich przygotowywać do tej gry, no to jest taki Hipolicie tralalala, nie?
A czy będzie łatwo się utrzymać w drugiej lidze?
Nie wiem, czy łatwo. Natomiast ci zawodnicy mają wszystko to, co, co pozwala im się utrzymywać.
A z drugiej strony szkółka Lecha jest jedna z lepszych, nie?
Bo zwróciłem też, ale zwróciłem uwagę też na, na inną rzecz.
To mają dobrych zawodników.
Patrząc na, na zespoły takie jak Zagłębie Lubin, yy, czy, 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 czy inne zespoły na Śląsku, które mają szkółki piłkarskie. Ci, ci zawodnicy, młode chłopcy, młodzi chłopcy, byśmy powiedzieli bez doświadczenia, to ci zawodnicy grając nawet wobec bardziej doświadczonych zawodników, no to widać ogranie, doświadczenie, yy, sposób, sposób yy, takiej, takiej kultury gry i, i, i gra taka też ładna dla oka i, i, i to się, oni potrafią to, to przekładać też na wyniki, więc no szkoda, bo czasem przez takie durne decyzje, nie lepiej niż na tej trzeciej lidze, hamujemy rozwój piłkarzy, nie? Dlatego fajnie, że Lech Poznań awansował, bo, bo taki Lech Poznań w takiej drugiej lidze, rezerwy Lecha Poznań mogą naprawdę mocno namieszać, a z drugiej strony fajna odskocznia dla tych młodych chłopaków, żeby się odbić jeszcze wyżej, na czym klub tak naprawdę powinien zarobić, nie? Bo mówię, na poziomie tych niższych lig, trzeciej ligi, jak przejeżdżają rezerwy, nie mówiąc o spadkach, same, sami, sami rezerwowi zawodnicy, naprawdę świetny materiał i, i, i ktoś to ogląda, ja miałem okazję raz to oglądać na żywo, no to dziwię się, dlaczego tacy chłopcy nie grają, nie dostają szansy, a powinni, nie? Nie wiem, brak, nie wiem, brak, czy, czy nie wiem, trenerzy boją się wziąć odpowiedzialności, czy, czy o, o coś innego odchodzi. Nie wiem, jest to trochę naprawdę dziwne, bo oglądasz mecz trzeciej ligi i, i, i podoba ci się, jesteś podbudowany, że jest na czym tą polską piłkę budować, a idziesz na, me- na mecz Ekstraklasy i tracisz wiarę, nadzieję.
No miłość może niekoniecznie, <laughs> nie? No ale no, no dramat, nie? I zastanawiasz się, po co ty, ty, ty robisz, nie? I, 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 jest, i, i klaszczesz w czterdziestej szóstej minucie za pierwszy oddany strzał w meczu na bramkę, nie? No to, to, to jest po prostu chore, nie? Nie widzisz żadnej gry uskrzydlającej, tylko walka, walka w środku pola i jakieś długie dzidy grane, nie? No to bez sensu, nie? A idziesz na trzecią ligę i widzisz składne akcje do, przez najbliższego do boku, dośrodkowanie, gra skrzydłami i, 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 i mówisz sobie, kurczę, to jak? W trzeciej lidze potrafią grać, a w Ekstraklasie szukają się. No nie wiem, na czym to polega, ale to tak to wygląda, nie? I wiem, co mówię, bo to doświadczyłem. Dla kogoś to może być dziwne to, co mówię, ale widocznie ktoś mało na mecze jeździ, nie? No, no mówię, no to są moje też, to taka analiza, którą ja gdzieś tam sobie dokonuję w głowie i, i, i mam też obraz na, na żywo, więc i też fajnie widać na przykład, byłem sam podbudowany postawą Jagiełły, bo pamiętam jego pierwsze minuty w Ekstraklasie, tego Filipa Jagiełły z Zagłębia Lubin, kiedy on chłopak wszedł, Stokowiec go wpuszcza w drugiej połowie, powiedzmy w pięćdziesiątej piątej, sześćdziesiątej minucie w meczu z Arką Gdynia, a chłopak tak naprawdę, byśmy powiedzieli, bez doświadczenia, a chłopak tak naprawdę wchodzi i wie, co ma robić i, i staje się jedną z jaśniejszych postaci w swoim zespole, nie? To też o czym świadczy właśnie. Więc y, mówię, y, wracając ku temu y, Rubio, no co to jest w ogóle za transfer, nie? No nie wiem. Dla mnie, dla mnie jest, jest to taka trochę chora polityka transferowa.
Dobrze, dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.